Walking down a lonely road, you found me.
Witam Was serdecznie tym razem z Piwniczna Zdrój, gdzie odbędzie się drugi już wyścig by Tomasz Marczyński dwa tysiące dwadzieścia cztery. Tym razem odsłona szosowa. Wyścig w formie uphillu, gdzie będziemy podjeżdżać podjazd pod Obidzę. Teraz jesteśmy tuż przy Popradzie, przy piwniczańskim pump tracku na parkingu, gdzie będzie zainstalowane całe centrum wyścigowe, start honorowy i meta honorowa tego właśnie wyścigu.
Cześć, tu Michał z Rowerowej Doliny. Znajdujemy się w Piwnicznej Zdroju, w sercu Beskidu Sądeckiego, gdzie w tej chwili znajdujemy się właśnie nad Popradem między pasmem Jaworzyny i pasmem Radziejowej, e, gdzie znajduje się właśnie tutaj nasza rowerowa dolina i tam, tutaj możecie nas znaleźć i coś dla siebie, dla rodzin, dla bardziej specjalistycznych kolarzy, dla osób, które potrzebują czegoś wymagającego. Jesteśmy tutaj też gotowi, żeby Was pokierować. trzynastego lipca spotykamy się tutaj w Piwnicznej na wyścigu Tomasza Marczyńskiego i startujemy na Obidzę. Czasóweczka, mocny podjazd, ale na pewno tutaj e, zawodnicy będą zadowoleni. Słuchajcie, mamy tutaj również dla Was, e, dla rowerów elektrycznych, które chcą sobie po rekreacyjnie oczywiście pojeździć po naszym Beskidzie Sądeckim, przygotowaną sieć stacji ładowania rowerów elektrycznych. Mając rowery elektryczne, nie musicie wozić swoich ładowarek, możecie się zatrzymać w danym schronisku, zjeść, napić się, a w tym czasie wasz elektryk może się ładować. Jeśli nie wiecie, gdzie są te punkty, zajdźcie tutaj do nas, do Rowerowej Doliny, my wam wszystko opowiemy, dobierzemy trasy z poziomem y, trudności. Na pewno będziecie zadowoleni z spędzonego czasu właśnie u nas w Beskidzie Sądeckim, w Piwnicznej Zdroju. Dzięki.
W przejechaniu niecałych dwóch kilometrów od startu honorowego będzie usytuowany start ostry. To stąd zawodnicy pojedynczo będą startować pod górę. To właśnie od tego miejsca będziemy zaczynać mierzyć czas każdemu z zawodników. Początek podjazdu dosyć łagodny, nachylenie cały czas około dwóch do trzech procent.
Pierwsze cztery i pół kilometra to dosyć łatwy podjazd, cały czas od dwóch i pół, trzech do maksymalnie sześciu procent. W momencie, kiedy pokonamy, wjeżdżamy praktycznie na kilometr piąty. No, moje Wahoo pokazuje już teraz trzynaście, czternaście procent nachylenia, więc bardzo ważne będzie tutaj rozłożenie sił na trasie. Ci, którzy pójdą fulla tak zwanego od startu na końcówce, może im troszeczkę braknąć. Sztywniutko! Tuż obok stoku narciarskiego lekkie wypłaszczenie, a później zaczynamy finałową, prawie półtora kilometrową rampę. No, rampa wchodzi dziewiętnaście cztery. Teraz przed momentem pokazało moje Wahoo, więc jest, jest ciekawie. Tutaj na samej górze na polanie kończymy rywalizację. Będzie można chwilę odpocząć, będzie można coś zjeść, czegoś się napić, zregenerować przed zjazdem, a później samo zakończenie i dekoracja już na dole przy pump trucku. Ja już teraz bardzo serdecznie Was zapraszam. Przypominam, trzynastego lipca, godzina dziesiąta dziesięć, Piwniczna Zdrój. Będzie pięknie.